Czy cię widać w ogóle, dziewczyno? Złota. Harisko. Przytyłaś 100 g od czwartku. Imponujący wynik, moja droga. I właśnie dlatego chcę ci odciąć te pazurki, bo się haczysz o wszystko. Tu mam najgorsze obcinaczki świata. No słuchaj, ty nie jesteś aż taka współpracująca jak twoja siostra. Muszę ci powiedzieć. Jesteś prze cute. Miałam słabość do krówek. Pokaż się, jaka jesteś przecute. Ale nie jesteś współpracująca. Co się dzieje? Pazurki obcinają? Okej. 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 Dawaj, lecimy z tym koksem.